Siema, siema, witam was moi kochani niezwykle gorąco oraz serdecznie w kolejnym odcinku z Pogromców Mitów, tym razem w GTA 4. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie m.in. to, czy serwisy informacyjne w GTA 4 publikują pewną informację o wydarzeniu, które nie zdążyło się jeszcze wydarzyć? Zobaczymy, czy jednym strzałem możemy zdobyć 6 gwiazdek policyjnego pościgu oraz być może nawet odkryjemy nową możliwość gwarantującą nam to, że Niko nie wypadnie przez przednią szybę podczas bardzo silnego czołowego uderzenia. Oczywiście to nie wszystko, ale co jeszcze, to przekonamy się za chwilę, bo jeszcze sam w sumie nie wiem. Z kolei jeżeli znudziło wam się GTA, no i macie ochotę pooglądać inne gry, zwłaszcza te starsze, no to zapraszam was na poniedziałkowe retro live'y. To znaczy one są zazwyczaj w poniedziałki, bo tam od czasu do czasu mi coś wypadnie, no też jestem człowiekiem, nie? No tak, retro live'y, słuchajcie, przeważnie są w poniedziałki o godzinie 19:30, ogrywamy sobie różne fajne, stare tytuły. Ostatnio był na przykład Hitman, Auta, Tony Hawk, Driver nawet był. Także jeżeli tęsknicie za tytułami, które fajne były w roku na przykład tam 2003, 2004, 2005, to zapraszam was na te streamy. A póki co zapraszam na główną część odcinka. No a żeby kupić wiele eleganckich gierek w dobrej cenie, jak na przykład Far Cry albo Max Payne, no to zapraszam do serwisu Eneba. Nowe gry oczywiście tam również znajdziecie, podobnie zresztą jak i karty podarunkowe, szarki, widelce czy ogólnie inne wszelakiego rodzaju doładowania. Na górze strony macie zakładki, w których ukryte są aktualne promki. Także wbijajcie na stronę, kupujcie przykładowo kluczyk do GTA 4 z dodatkami, który aktywujecie na Steamie, no i macie 5 dych w kieszeni. Wpadnijcie na Enebę, aby po prostu sprawdzić, czy to, czego szukacie, nie jest tam przypadkiem w nieco lepszej cenie. Linki zostawiam w opisie, ty mój mały tygrysie. Co do mitu z Enrique, zobacz, co się stanie, jak zablokujesz bok od strony kierowcy bądź od strony pasażera, a nawet cały przód. To jest mega dobra sugestia i wielkie propsy za tę sugestię, powiem wam szczerze. Dlatego Kugar, powiem ci, że Picobello Primo Sort, poważnie. Otóż jakby kogoś na ostatnim odcinku nie było, no to właśnie na ostatnim odcinku okazało się, że jak spotykamy się z Armando i Enrique, to Armando zawsze siada z przodu, a Enrique zawsze siada z tyłu. Więc naszym celem przy okazji badania tej sugestii będzie to, aby tak zaparkować furmanickę, aby Armando nie mógł usiąść z przodu. Ja sobie teraz podjadę właśnie w taki oto sposób samochodem. Kurde! Policja zaraz mnie zaaresztuje, no szlak by to! Nie mogę mi tu zbadać. Dobra, próbujemy raz jeszcze. Podjeżdżamy pod ścianę. Oczywiście podjeżdżamy w taki sposób, aby był zablokowany tylko i wyłącznie przód, a żeby z tyłu można było w dalszym ciągu wejść. No i moi kochani, okazuje się, że Armando to on do tyłu to nie wsiądzie. Zobaczcie, że Armando zaczyna reagować.
Jak te drzwi choć troszkę się odblokują, nie? To jak tylko mam możliwość jakoś wejść do tego samochodu, jak to się wydarzyło, no to automatycznie jednak mówi, że dobra chłopaki, to ja wsiądę, pojedziemy sobie na jakieś tam kręgle, drinki i inne panienki. Po wzięciu Armando i Enrique na hangout i zagraniu z nimi w golfa, Enrique u mnie wsiadł z przodu. Możesz sprawdzić, czy u ciebie też tak będzie oraz jak to będzie wyglądać przy innych aktywnościach, plus jak to wygląda w misjach. No dobra, to też trzeba koniecznie sobie zobaczyć, ponieważ jeżeli chodzi o ten mit, który mówił to, że Armando zawsze siada z przodu, a Enrique zawsze siada z tyłu, no to faktycznie ja akurat to przeoczyłem, że wypadałoby zobaczyć, co się wydarzy, jak już jakąś aktywność odbędziemy. Bo być może wtedy Armando z jakiegoś tam mi osobiście nieznanego powodu stwierdzi, że on w tym momencie to może usiąść z tyłu. No, kto wie? Ten Armando to jest jakiś chyba trochę też przygłupawy, tak mi się wydaje. Oni chyba ogólnie oboje są trochę przygłupawi, z tego co widzę. O Boże. I tamten teraz odbiegł i muszę znowu po niego iść. Nie no, co jest grane w ogóle? <laughs> Ja, co tu się dzieje? Dobra, okidoki. Kurde bele, co dzisiaj się dzieje w tej grze znowu, no? Partyjka golfa tak czy inaczej została odbębniona, natomiast Enrique znowu wsiadł z tyłu. No i Armando, jak widzieliście, też wsiadł znowu do przodu. Kurde, to w sumie dziwne, bo jak teraz widzicie, u Seby wydarzyło się coś zupełnie innego, a mianowicie rzeczywiście w takiej sytuacji chłopaki zamienili się tymi miejscami. Była taka możliwość.
Coño, I hope you got some insurance.
No nie, no to jest niesamowite. No okej, wychodzi na to, że ja nie wiem, jakim cudem Seba coś takiego uzyskał, ale ja zrobiłem z chłopakami przeróżne aktywności i za każdym razem efekt jest taki sam. Czy przed aktywnością, czy po aktywności i tak chłopaki cały czas wsiadają w takiej samej kolejności, więc nie mam pojęcia, o co chodzi, że ja takiego efektu po prostu nie mogę uzyskać. O, jak widzicie, w przypadku innego samochodu jest dokładnie tak samo, żeby nie było, że to wina Cognoscentiego była. Jedyne, co może się udać, to nachlać się. Jak się nachlamy, to może im się coś pomiesza w błędniku, w mózgu i ogólnie wszędzie i może wtedy do samochodu wsiądą inaczej. Zaraz zobaczymy. Enrique jest dziwny, słuchajcie, on chciał samobójstwo popełnić po drinku. A zazwyczaj ludzie po alkoholu chyba szczęśliwi w miarę są, nie? No i nawet po drinku, moi drodzy, mamy dokładnie taką samą sytuację. I tak chłopaki wsiadają w takiej samej kolejności, więc ja serio nie wiem, jak Seba to uzyskał. No bo kurde, w przypadku mojej kopii gry jest to niemożliwe. Ani razu takiej sytuacji nie miałem, a wykonałem prób dużo. Więc coś mi się wydaje, że w jakiś dziwny sposób mnie Seba w bamboleo zrobił. W misji Reach to Blow wysadzasz interes dłużnika od Michaiła, jednak serwisy typu Weasel oraz Liberty Tree przedstawiają sprawę eksplozji jeszcze przed tą misją. Na początku dla zawodników, którzy mniej ogarniają GTA 4 i grają sobie w GTA 4 bardzo fanowsko i nie pamiętają każdej misji, zwłaszcza z tej angielskiej nazwy, to misja Reach to Blow to jest właśnie ta, którą widzicie na ekranie, nie? Gdzie musimy zaparkować ciężarówkę wyposażoną w ładunek wybuchowy w pewnym garażu na Bohan. No i po wyjściu z tej ciężarówki obserwować naprawdę piękne fajerwerki, które się dzieją na naszych oczach.
No i ja z uwagi na tę okazję, moi drodzy, specjalnie zamontowałem save'a tuż przed misją Rich to Blow, co wam za chwilę udowodnię. Także proszę bardzo, wbijamy sobie w znacznik, macie, że jest to misja Rich to Blow, także teraz sobie tę misję sfailujemy. Wszystko wam pokażę jak coś na ekranie, żeby nie było, że sobie z was jaja robię. Zanim sobie wejdziemy do kafejki, jeszcze macie SMS-a, nie? Try again, misja Rich to Blow, także macie teraz stuprocentową pewność, że ta misja jeszcze w grze nie jest wykonana. Zatem nie ma co przedłużać, wbijamy sobie do kafei internetowej i patrzymy, czy Liberty Tree bądź Weazel News będą o tym wydarzeniu pisały. Na początku Weazel News, ale jeżeli chodzi o Weazel News, to tutaj mamy cały czas, że Bridge to Terror, co oczywiście na pewno jest związane z tym, że terroryści są w mieście i że kurde przez to są mosty zablokowane, ale mamy tutaj coś takiego jak Dating Danger. Nie no, z tego co widzę tutaj w tym artykule nie jest nic o tym wspomniane, o tym potencjalnym wysadzeniu jakiegoś garażu w Bohan. Tak samo ten artykuł tego nie dotyczy, ten w ogóle dotyczy globalnego ocieplenia. Tutaj mamy giełdę, tutaj mamy, że jakieś Europe Bad News, czyli złe wieści dla Europy. Chodzi o ekonomię. Mamy w Meth Lab, czyli że pewnie ktoś sobie prowadzi jakieś rzeczy narkotykowe w mieście i został złapany albo coś w tym stylu. Mamy coś o Yusufie Amirze, mamy Dirty Bomb Threat, to cały czas o tych imigrantach. To znaczy nie o imigrantach, tylko o terrorystach, żeby była jasność. Tu mamy też coś o brutalności policji w mieście i z tym możemy się spotkać na ulicach Liberty City, rzecz jasna. Tu z kolei mamy jakiś artykuł, który mówi o tym, że przestępczość wzrasta i że winowajcami oczywiście są zagraniczni ludzie. No i z tego co widzę, to chyba wszystko. Nie ma żadnego artykułu, który dotyczyłby tego wybuchu w tym garażu na Bohan. No a jeżeli chodzi o Liberty Tree, to tutaj mamy informację o jakimś bezimiennym zabójcy, który ponownie uderza, więc to też tego nie dotyczy. Wojna gangusów i Pegorino w tle. Mamy też informację, że przestępczość wzrasta, czyli w sumie to samo co na Weazel News. To samo jest z Meth Labem, czyli z tymi narkotykami, że pewnie kogoś tam zapuszkowali, kto sobie produkował metkę. No ale słuchajcie, nie wiem, albo coś przeoczyłem, albo jestem głupi i źle sprawdzam, albo coś w tym stylu, ale no sorry, ja tutaj nie widzę żadnego nawiązania do tego wybuchu w tym garażu na Bohan. Ja to w ogóle sobie tę misję przejdę i zobaczę, czy taki artykuł w ogóle pojawi się po samej misji, bo być może jest tak, że jest to misja, która ogólnie, a właściwie której to akcja nie pojawia się potem w żadnym Weazel News i w żadnym Liberty Tree, ani ogólnie nigdzie, chociaż no jest to wydarzenie dosyć duże i prawdopodobnie jakieś tam media będą o tym pisały. Za chwilkę sobie zobaczymy co i jak. No dobrze, moi kochani, minęło trochę już czasu po tej akcji w Bohan i teraz sprawdźmy, czy coś... Oj, proszę bardzo. No i od razu mamy, że w Bohan była jakaś eksplozja, która jest łączona z terrorystami i po prostu chyba można tak powiedzieć. I mamy, słuchajcie, czarno na białym właśnie o tej akcji, której to Niko dokonał. Że w Guantanamo, że garaż wypierdupcoliło i tego typu tematy, więc sprawa jest jasna i moim zdaniem midlightowo możemy sobie obalić. Jeżeli strzelisz w policjanta za bramkami zamkniętego mostu, most blokujący dostęp na wyspę, to dostaniesz 6 gwiazdek pościgu.
To jest ogólnie całkiem spoko i przy okazji też zobaczymy sobie taką teorię, z którą kiedyś się spotkałem, a mianowicie, czy może być tak, że jak oddamy strzał z bardzo, bardzo daleka i nikt tego nie przyuważy, to czy wtedy, no po prostu może być tak, że policja na to nie zareaguje i nie dostaniemy żadnego wanted level. Ja osobiście, słuchajcie, uważam, że 6 gwiazdek dostajemy dopiero wtedy, kiedy opuścimy Hove Beach, w sensie no tą pierwszą część miasta i dostaniemy się na Algonquin. Samo zabicie policjanta raczej powinno wiązać się z tym, że dostaniemy co najwyżej jedną gwiazdkę wanted levelu, no właśnie. No i że no tutaj raczej chyba nie ma opcji, żeby dostać aż 6 gwiazdek wanted levelu? What the hey? Czekajcie, czekajcie. O kurde, dobra, cofam to, co powiedziałem. Serio, teraz myślałem, że w tych sprawach jestem ekspertem. No dobra, nikt w to akurat nie wierzył. Ale zmierzam do tego, że serio, byłem przekonany, że zabicie policjanta tutaj, na tym moście, będzie potraktowane jak zabicie każdego innego policjanta, a nie, że ten policjant to jest jakiś, nie wiem, policjant graniczny czy coś, że dostaniemy od razu 6 gwiazdek wanted levelu. Na początku wpadła jedna, a potem zaraz była kolejna, no nie? Jeżeli ten mit może mieć jakieś inne zakończenie niż to, które widzieliśmy dosłownie sekundkę temu, to tylko i wyłącznie z tego miejsca. Zobaczcie, ukryłem się na jakimś tam budynku, jestem rzecz jasna w Bohan, no i teraz zabijemy sobie policjanta. Jeżeli nawet w tym przypadku wpadnie nam 6 gwiazdek wanted levelu, no to będzie sprawa totalnie jasna, że nawet i za taki czyn, czyli za zabicie policjanta. O kurde, chyba mam Never Wanted Level włączony, przepraszam. Dobra, jeszcze raz. Zabijamy policjanta i sprawdźmy, czy jest opcja dostania tylko jednej gwiazdki Wanted Levelu, gdy strzelimy w policjanta, który patroluje pod tym kątem miasto, żeby nikt nie przedostał się na... O, czyżby? Na tą strzeżoną część miasta. Uuu, moi drodzy. W sensie strzeżoną, jeżeli oczywiście chodzi o ruch migracyjny. Dobra, jeszcze jednego policjanta zabijmy. No dobra, teraz dostaliśmy 3 gwiazdki Wanted Levelu, ale 3 gwiazdki Wanted Levelu to nie są, to znaczy to nie jest 6 gwiazdek Wanted Levelu, prawda? No w takim razie wydaje mi się, że musimy sobie zobaczyć wszystkie mosty, na których są patrole poustawiane. Teraz jesteśmy na tym moście, który też jest w pobliżu Bohan. Właściwie to między Bohan a Broker można powiedzieć. No i póki co mamy jedną gwiazdkę Wanted Levelu. Zobaczymy, czy wpadnie kolejna, nie? O, tu mamy 6. Także był to kolejny most, który gwarantuje nam 6 gwiazdek Wanted Levelu, gdy zabijemy policjanta, który tego mostu strzeże. I został nam ostatni most do przetestowania. Ustawiłem się możliwie jak najdalej, tak żeby wciąż widzieć policjantów i móc ich zabić, ale jednocześnie, żeby oni mnie dostrzec nie mogli. Także zabijamy policjanta. Uwaga, uwaga, jedna gwiazdka już padła i zobaczymy, czy będzie kolejna. Nie ruszam się, nie robię nic, żeby próba była jak najbardziej rzetelna i otrzymaliśmy 6 gwiazdek ponownie. Czyli ogólnie w przypadku zabicia policjanta zawsze dostaniemy 6 gwiazdek, jeżeli chodzi o tych policjantów, którzy Bronią mostu, poza tym jednym mostem, który jest na Bochan. Chociaż wiecie co, wykonajmy sobie jeszcze jedną próbę, żeby nie było, że nie wiem, tamta próba była jakimś totalnym przypadkiem, że ten most jest wyjątkowy, jeżeli chodzi o zabijanie policjantów na tym moście. No i zobaczcie. Czyli wtedy to był jakiś z dupy przypadek, jakiś totalnie, kurde, niewytłumaczalny, że dostałem jedną gwiazdkę wanted levelu. Tak to za każdym razem po zabiciu policjanta patrolującego most dostajemy 6 gwiazdek wanted levelu. Nie od razu, ale po krótkim czasie. Więc jeżeli jakaś anomalia nam się nie przydarzy, no to ten mit jest stuprocentową prawdą i na tym możemy sobie zakończyć. Mężczyzna grający na saksofonie, zwykle można go spotkać na opuszczonych stacjach kolejowych, jest niewidomy. Jeżeli wycelujesz do niego z broni, ten nie zareaguje. Ty, dobra, dobra, co to za oszustwa są? Przychodzę na tę stację opuszczoną tutaj w Broker już 56 raz, kurde, i ani jeden saksofonista mi się nigdzie nie zespawnował. Także owszem, są w tej grze saksofoniści, ale czy oni aby na pewno przychodzą na opuszczone stacje kolejowe, no to ja bym nie powiedział. Zwłaszcza, że byłoby to idiotyczne z ich strony, no bo kurde, jak tu zarobić na opuszczonej stacji kolejowej, czy tam metrowej, czy whatever. Raczej dużo bardziej rozsądne byłoby to, żeby rozstawiać się na stacjach, gdzie no kursuje metro, czy jakiś tam pociąg, no bo wtedy jest ludzi więcej. No nawet ja taki głupi nie jestem, żeby takie nieroztropne ruchy robić. Bez sensu. Także ja oczywiście tej teorii o niewidomym saksofoniście to ja nie wykluczam, ale mi się wydaje, że tego saksofonisty to musimy poszukać na stacjach metra, które no funkcjonują i na takim saksofoniście sprawdzić, czy on jakby będzie niewidomy i tak dalej, nie? I czy nie zareaguje na to, jak Niko będzie w niego celować. No i proszę bardzo, nie musiałem nawet zbyt długo szukać, żeby takiego saksofonistę znaleźć. Natomiast no, jak na niego patrzę, to kurde, on całkiem normalnie wygląda, nie? Wezmę sobie snajperkę, moi kochani, żeby w niego przycelować z odległości, żeby zobaczyć, jak wyglądają jego oczy, ale kurde, no, moim zdaniem wyglądają całkowicie normalnie. O nie, no moi kochani, dobra, to jest fake. Jak tylko zobaczył, że w niego ze snajpy celuje, to od razu spierdylił, nie? No chyba, że ktoś mu dał cynka, że ty, ten gościu, kurde, co jak Serb wygląda, to w ciebie celuje ze snajperki, no ale raczej nie jest to zbyt wiarygodna teoria, co nie? Ej, gdzieś gra, ale nie mogę go namierzyć. No kurde, ale się naszukałem, no nie chciał się w ogóle gnojec zespawnować ani troszku, nie? Okej, wyjmujemy giwerkę i patrzymy, czy zareaguje hop, czy nie zareaguje. Póki co nie reaguje, ale jak w niego wyceluję, no to od razu, słuchajcie, zaczął spierdzielać, więc no mi się wydaje, że ta teoria o tym ślepym saksofoniście to taka trochę chyba naciągana jest. Hubson, Hubson, może nie mit, ale trafiłem przed chwilą na taki materiał. Przesyłam do weryfikacji.
Nie będę wam tego spoilerował, nie będę wam tego filmu pokazywał, ale wam powiem w skrócie co i jak. Mianowicie, słuchajcie, istnieje duża możliwość, że możemy jeździć w GTA 4 pod wodą. To znaczy nie pod każdą wodą, ale pod wodą, która znajduje się w tym basenie. I zaraz sobie zobaczymy, czy... Aby na pewno mi się dobrze wydaje, że ten filmik, który obejrzałem, nie jest fejkiem i że rzeczywiście możemy pod tą wodą jeździć. Generalnie chodzi tutaj o to, żeby wjechać sobie jakimś tam samochodem do wody właśnie w taki sposób i chodzi właśnie o ten akwen, który tutaj w Broker się znajduje. Odejść sobie z tego miejsca, potem do tego miejsca wrócić. No i spróbować do naszego samochodu wejść. Oj, coś powiem wam, że nie działa jednak. Dobra, wydaje mi się, że chyba przeoczyłem całkiem istotną rzecz. Mianowicie gościu, który to robił, on samochodem wjechał tutaj w ten róg basenu, ponieważ no rzekomo to ma coś dać. No i rzekomo dzięki temu uda nam się za chwilę uzyskać to, co udało się mu uzyskać na jego filmie. No zaraz zobaczymy. Okidoki, wracamy do basenu. Ale jaja. Ale jaja, kurde, co jest, ty? Czajcie bazę? To rzeczywiście możliwe jest i normalnie możemy jeździć pod wodą. I zwróćcie uwagę na to, że Niko nawet wtedy się nie topił, co nie? No bo tak wpadniemy sobie samochodem do basenu albo do jakiegoś tam miejsca, gdzie jest na tyle głęboko, że ta woda zakrywa Niko, to on po pewnym czasie zaczyna tracić życie. O, widzicie? I po pewnym czasie Niko umiera, no wiadomo, z braku tlenu. I to, co w ogóle, słuchajcie, też jest w tym micie zajebiste, to to, że w GTA 4 przecież jest coś takiego, że jak weźmiemy sobie jakiś tam samochód, wjedziemy sobie tym samochodem do wody i troszkę poczekamy, to usłyszymy, jak ten samochód się psuje. A, słyszeliście? I teraz jak za pomocą airbrake'a sobie taki samochód z wody wydostaniemy, to się okaże, słuchajcie, że on już nie odpala, bo jest po prostu popsuty. No a w przypadku próby, którą widzieliście wcześniej, samochód z jakiegoś powodu nie chce się zepsuć i lajtowo potem można nim jeździć. W GTA 4 podczas strzelania z broni w pojeździe, na przykład Komet, nie wypadniemy przez przednią szybę, ale w motocyklach jest inaczej. Próby, jeżeli chodzi o ten mit, będziemy wykonywali na tym murku, on działa doskonale, Niko za każdym razem po prostu wylatuje z samochodu, więc próba będzie zajebiście miarodajna moim zdaniem. No i rzekomo tutaj pan Polzorek głosi teorię, jakoby w sytuacji, kiedy Niko wykorzystuje broń, kiedy z jakiejś tam broni sobie strzela, to wtedy zablokowana jest możliwość wypadnięcia Niko przez przednią szybę pojazdu w momencie, kiedy no, dochodzi do naprawdę potężnego wypadku. Jestem chyba w stanie jakoś tam w tę teorię uwierzyć. Wykonajmy próbę, żeby przekonać się, jak jest. O kurde bele, no to to jest ciekawe. Teraz pytanie tylko, czy trzeba strzelać, czy wystarczy mieć kliknięty prawy przycisk myszy. Zobaczmy. Tak, trzeba strzelać, słuchajcie. To była próba, w której tylko trzymałem prawy przycisk myszy i Niko i tak przez tę przednią szybę wyleciał. No a w tamtej też jakby naciskałem lewy, czyli strzelałem i Niko nie wyleciał. Więc zobaczmy sobie raz jeszcze tę próbę ze strzelaniem, czy...
Ona znowu tak zajebiście zadziała? No zdecydowanie tak. Wow, to jest też świetne odkrycie. A zobaczmy, czy to nie działa po prostu tak, że jak usunę sobie wszystkie bronie, czyli no teraz Niko nie ma z czego strzelać, zmierzam do tego, czy nie działa to w ten sposób, że wystarczy kliknąć lewy i prawy przycisk myszy jednocześnie i może to już wyratuje Niko przed wypadnięciem przez przednią szybę podczas bardzo poważnego wypadku. No nie, no tak dobrze niestety nie ma. Ale by było, słuchajcie, jajo, jakby się okazało, że takie coś nas ratuje też przed spadnięciem z motocykla, no ale nie no, było to totalnie niemożliwe. Chociaż w sumie, kurczę, no biorąc pod uwagę to, co nas wyratowało przed wypadnięciem przez przednią szybę pojazdu, no to no tutaj nie można było niczego wykluczyć. I musiałem sobie ten motocykl też sprawdzić i tę sztuczkę i zobaczyć, jak to będzie właśnie w przypadku jednośladu. Tymczasem zapraszam Was na wideo na górze. Jest to odcinek o największym posrańcu z każdej części GTA. Znalazło się tam parę naprawdę chorych postaci, jak m.in. Samuel Deaver, Curtis Stoker czy Trey Welsh. Na dzisiaj to byłoby na tyle. Dziękuję, że byliście, trzymajcie się i do zobaczenia. Strzałeczka.